Jest. Nie są... O kurde, <laughs> patrzcie. Siemanko, szczupaki, szczupaki, szczupaki. Dzisiaj łowimy szczupaki. Dzisiaj łowimy na małych kanałach po raz kolejny. Byłem na większej wodzie, ale niestety jest tak brudna, że naprawdę nie da się łowić. Spuszczają wodę z kanałów. Lało tutaj przez około 2 tygodnie codziennie. Jest naprawdę niefajnie, ale na tych małych kanałach da się łowić. Ten odcinek będzie z 2 dni. Udało mi się już coś złowić wczoraj, ale chciałem po prostu, żeby ten materiał był bardziej atrakcyjny. Zapraszam do oglądania. Co mogę powiedzieć? Jest na pewno tutaj dużo białorybu. Nie wiem, czy to jest jakiś leszcz. Najprawdopodobniej leszcza. A gdzie są szczupaki? Przede mną jest najwyższy szczyt holenderski, około 50 metrów. Muszę wam się pochwalić, że zdobyłem go. Naprawdę kosztowało to wiele sił i wiele przygotowań, ale udało mi się. Jestem z siebie dumny, naprawdę. Wydaje się, że to jest fajna miejscówka. Wygląda obiecująco. Zobaczymy. Nic się tutaj nie dzieje, więc idę dalej. Fajny pomościk. Wcześniej stałem z tamtej strony. Tutaj woda jest naprawdę brudna, ale może się coś uda złowić. Rzucamy pod tamte krzaczki. A kurde. Zaatakował. Może powtórzy. O, znowu jakaś łuska. Podhaczyłem jakąś rybę. Jest. Kurde, podbierak.
Co on się? Zahaczył się w coś, kurde. No jak ja mogę odhaczyć teraz? Ziomeczku. O. No i po sprawie. Nie? Dalej nie? Ale akcja. Co ja mam z nim zrobić teraz? Wydrę go z zaczepem. Udało się. Ale misja. Zaraz go przymierzę szybko. Tuściutki. Równo 60. 61. Zrobię zdjęcie i wypuszczam. Dobra, popłynął. Fajna rybka. 61 około. Kurde, tutaj przy tych samych krzaczkach uderzył i zaplątał się w jakąś gałąź. No była misja naprawdę. <laughs> Ale nic się nie stało rybce. Jedyne co ucierpiało to krzak, bo musiałem go złamać. Myślę, że da sobie z tym radę. No i dobra, lecimy dalej na następną miejscówkę. Taka sytuacja. O kurwa, jest! O Jezu! <laughs> Nie spodziewałem się, ja pierdzielę. Przy samym brzegu pociągnął mi za przynętę. Popłynął kawałek i <laughs> odpuścił. Jasny gwint, no kurde, już zwijałem, w ogóle miałem poluźnione wszystko. No trudno. Dobra, mamy rybę. O, jest szczupaczek. Ciekawe jaki rozmiar. O, chyba nieduży. No już go widzę. Chodź tu, chodź.
No taki około 60. Dobra. Jest. Ale ładnie ubarwiony. Przymierzymy na szybko. No takie 59. Dobra, chodź do wody. Popłynął. Papa. <laughs> Jest. I gdy byłem na takim większym kanale, to woda wygląda dosłownie jak żurek. Nie da się tam łowić, więc postanowiłem wybrać się na, powiedzmy, sprawdzone kanały, na te mniejsze. Tutaj woda jest znacznie w lepszym stanie. No i jak widać, te ryby są i gryzą. Nie są... O kurde, <laughs> patrzcie. Nie mówcie, to ten sam. Nie, ten większy. O kurde. <laughs> Tyle co wypuściłem jednego, no serio? To nie może być ten sam, no nie gadajcie. Chodź, chodź, chodź. Tyle co skończyłem mówić. Mamy drugiego. Nie, ten większy. Na pewno nie ten sam. Zmierzymy gościa też. Zobaczymy, ile ma centymetrów. Ten ma 60. No, ale fajny taki grubasek. Kurde, nawet nie skończyłem mówić. <laughs> Coś mówiłem, że słabo gryzą? No to gryzą. Drugi szczupak, nie wiem, dosłownie w 3 minuty. I popłynął. To by była już masakra, jakbym złowił zaraz trzeciego. No ale porzucam jeszcze kilka razy. Szkoda, że takie nieduże. No ale kurde, ryba to ryba, no wiadomo. Mnie to bardzo cieszy. Fajnie, fajnie, doceniam to miejsce teraz coraz bardziej. Bo już tutaj czwarta ryba, jestem zadowolony. Jeszcze trochę porzucam. O kur... Widzicie to? <laughs> To się nacieszyłem. <laughs> No dobra, nacieszyłem się przynętą. Już jedną dzisiaj zerwałem. Ale to nic. Chyba jeszcze mam jedną przy sobie. Ogólnie w domu tych kolorków mam dosyć sporo. Dobrze, że mam jedną zapasową, bo chyba ten kolor przypadł im do gustu. Dobra, wiążemy przypon. Wyciągamy gumę i łowimy dalej. Jeszcze kilka rzutów tutaj na pewno będzie. I idę dalej.
To, jak wygląda mój rower i to, jak wyglądam ja, to jest naprawdę... Pozostawiam to bez komentarza po prostu. No jednak ryby to jest pasja. <laughs> Mam sentyment do tego miejsca, bo na tamtej miejscówie nagrałem swój pierwszy odcinek na kanał, gdzie łowiłem ryby na patyk. Ale zaczep, jasny gwint. Okej, wracając. Na tej miejscówce widziałem jakiś czas temu gościa, który właśnie łowił w tamtym miejscu na trupa i złowił naprawdę fajnego szczupaka, takiego pod 80 cm. Ciekawe, czy te kaczki współpracują ze szczupakami i czy dają im cynę, że na przykład tutaj jest jakiś wędkarz. Ciężko powiedzieć, ale chyba raczej nie mają komitywy. Kaczki odpłynęły. Zobaczymy, czy szczupacy przypłyną. Nie wiem, czy to widzieliście. Może jeszcze raz zaatakuję. Porzucam tutaj trochę. Kurde, tylko żebym nie spadł. Jest tutaj dużo jakichś patyków, jakichś innych przeszkód, ale może też jakiś szczupak siedzi. Przelotki zamarzają, także to jest odpowiedni moment, żeby iść do domu. Udało mi się przez te 2 dni złowić 3 szczupaki i 2, które, w sumie nawet 3, które nie były pewne tych ataków. Niestety nie udało mi się ich złowić. Zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję i widzimy się już za tydzień. Siema!